Stacje regazyfikacji gazu L N G powstają w miejscach, gdzie nie ma dostępu do gazu ziemnego, ewentualnie inwestor chce przeprowadzić modernizację z węgla albo z oleju opałowego. W przypadku tej inwestycji dla firmy Panattoni, y, wystąpił brak dostępu do gazu ziemnego, a klient wybrał tą działkę i bardzo chciał postawić tam inwestycję.
Sam proces budowy stacji regazyfikacji gazu L N G składa się z kilku etapów. Pierwszym etapem jest etap projektowy, kiedy dobieramy urządzenia i określamy kształt instalacji. Następnie przygotowujemy zamówienia urządzeń, przeprowadzamy prace przygotowawcze, czyli wykonanie fundamentów pod montaż, dostarczamy elementy na instalację, łączymy je rurociągami, wykonujemy niezbędne próby oraz testy, napełniamy instalację gazem i dokonujemy rozruchów. Proces budowy rozpoczynamy od montażu urządzeń na wcześniej przygotowanych fundamentach. Ponieważ masa zbiornika wynosi około dwudziestu dwóch ton, potrzebujemy dobrze dobranego dźwigu. Na fundamentach montujemy także parownice atmosferyczne, stację redukcyjną pierwszego i drugiego stopnia, grzałkę elektryczną oraz kontener sterowniczy. Następnie do prac przystępują elektrycy, automatycy oraz spawacze. Prace te trwają zazwyczaj około dwóch tygodni. W ostatnim dniu wypuszczamy ze zbiornika znajdujący się tam ciekły azot oraz dokonujemy tankowania właściwym gazem L N G.
Nasza inwestycja w Kaliszu została zrealizowana dla klienta, który będzie w obiekcie prowadził działalność produkcyjną. Kwestią kluczową w naszym biznesie jest możliwość szybkiej realizacji inwestycji i dostarczenie jej do klienta. Dzięki współpracy z firmą GASPOL jesteśmy w stanie sprawnie i szybko realizować procesy inwestycyjne nawet w lokalizacjach, gdzie nie ma dostępnej infrastruktury gazowej.
Firma GASPOL jest w Polsce od trzydziestu lat. Należymy również do światowego holdingu S H V Energy. Dzięki temu doświadczeniu możemy klientowi zapewnić wachlarz rozwiązań, począwszy od minimalnego, czyli dostarczenia stacji do miejsca inwestycji, poprzez doradztwo, projektowanie, wykonanie instalacji regazyfikacji L N G, dostarczanie paliwa L N G oraz opiekę serwisową podczas eksploatacji instalacji.